Cześć, jesteśmy w Ząbkach na osiedlu Neptun, gdzie pokażę Wam trzypokojowe, wykończone, gotowe do wejścia mieszkanie. Część dzienna tego lokalu to przestronny i wygodny salon połączony z dużym, w pełni zabudowanym, wyposażonym aneksem kuchennym. Dwie kształtne i ustawne sypialnie zlokalizowane są po prawej stronie od wejścia. W korytarzu znajdują się dwie wysokie szafy w zabudowie. Łazienka w ponadczasowej kolorystyce zmieściła dużą wannę. Do mieszkania przynależy zadbany ogródek o powierzchni około czterdziestu dwóch metrów kwadratowych. Idealnie sprawdzi się jako miejsce do wypoczynku, jednocześnie jest łatwy w utrzymaniu. Jesteśmy w najszybciej rozwijającej się części Ząbek. W bliskim sąsiedztwie pełna infrastruktura. Stąd w wygodny i łatwy sposób dojedziemy do trasy S osiem, a mniej zmotoryzowanych komunikacja miejska szybko dowiezie do drugiej linii metra. Ta okolica to również bliskie otoczenie lasu, liczne ścieżki rowerowe i spacerowe. Podsumujmy. Pięknie zaaranżowane mieszkanie na nowoczesnym osiedlu z zadbanym ogródkiem. Zapraszam.